Równość 1 czwarta dodać 1 piąta dodać 1 przez a równa się 1 jest prawdziwa dla. I są cztery odpowiedzi, które nawiązują do tej wielkości a. Przepiszemy równanie i aby wyliczyć a, to ten wyraz zostawimy, te dwie wielkości przerzucimy na drugą stronę. Oczywiście ze zmienionym znakiem. Teraz, aby wykonać to działanie, sprowadzimy do wspólnego mianownika. Dla liczby 4 i 5 wspólnym mianownikiem będzie 20. Jeżeli ktoś chce, można też i tę liczbę zamienić na mianownik 20. No, może tym razem zróbmy tak właśnie. Liczba 1 to jest 20 dwudziestych. Jeżeli chcę mieć w mianowniku 20, to 20 dzielę przez 100, czyli przez 4, to jest 5. I razy 1 to jest 5. Czyli 1 czwarta to jest 5 dwudziestych. Odjąć. Tutaj 20 dzielimy przez 5, to jest 4. I ten wynik 4 razy 1 to jest 4. 4 dwudzieste to jest 1 piąta. 1 przez a przepiszemy, a te ułamki odejmiemy. Wspólny mianownik to jest 20. A tu odejmujemy 20, odjąć 5 i odjąć 4, zostanie 11. I to jest wielkość 1 przez a. Jeżeli chcę wyliczyć a, no to skoro odwrotnością a jest 20 jedenastych, no to chyba nie ma problemów, aby po prostu odwrócić tę liczbę, no to tak samo odwracamy tę liczbę. 20 jedenastych. Pytanie, czy wyłączamy całości? No chyba nie trzeba, ponieważ dokładnie taka odpowiedź, tak jak tutaj, jest 20 jedenastych. Prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest 20 jedenastych.